Oto jak zareaguje Diego, gdy w pierwszym Gothicu podejdziemy do niego, mając założony jego własny łuk.
Masz moją broń. Chyba będę musiał ci dać po łapach.
A jak to wygląda w Gothic Remake, a przynajmniej w Demianyras Prolog? Bawiąc się w datamining plików gry, udało mi się zdobyć prawie wszystkie dostępne w grze przedmioty, a efekt rozmowy z Diego, gdy mamy założony jego własny łuk, widzicie teraz na ekranie.
Hej, ty! O co chodzi?
To ja już pójdę.
Pewnie.
Słabo, nie? Na szczęście z plików dema udało mi się wyciągnąć całe mnóstwo o wiele ciekawszej zawartości, która pojawi się w pełnej wersji gry. Link do materiału znajdziecie w komentarzu pod tym filmem. Zapraszam także na mój kanał, gdzie znajdziecie pozostałe filmy analizujące zawartość Gothic Remake na podstawie treści wydobytej z plików dema gry. Do zobaczenia!